Cześć, witajcie w mojej kuchni. E, dzisiaj przychodzę z kolejnym przepisem na coś słodkiego, coś dobrego. Będą to e, takie kulki daktylowo-kakaowe. E, niektórzy to nazywają kulkami mocy, ja to nazywam e, alternatywą dla słodkich e, kupowanych rzeczy, e, bo lepiej sobie przygotować coś takiego w domu niż, e, niż kupować jakieś wafelki. Ja ostatnio staram się zdrowiej odżywiać i jeśli mam ochotę na coś słodkiego, to właśnie wolę przygotować takie daktylowo-kakaowe kulki, a nie kupować jakieś sklepowe batoniki. Także przepis jest banalnie prosty, zresztą zaraz się o tym przekonacie, dlatego jeśli jesteście ciekawi, jak je wykonać, to zapraszam do oglądania. Do przygotowania masy będziemy potrzebować czterysta pięćdziesiąt gram daktyli suszonych, gorzkie kakao, ja tutaj mam opakowanie stugramowe, oraz orzeszki ziemne, tutaj zmielone na taką drobną, taką drobny pyłek. Orzeszki ziemne łatwo można zastęp-, zastąpić na przykład zmielonymi migdałami lub orzechami włoskimi. Pierwszy krok to zalanie daktyli wrzątkiem i zostawienie je na około piętnaście do trzydziestu minut, żeby zmiękły. Daktyle poleżały w wodzie i zmiękły. Teraz przełożę je do mojego miksera, w którym wcześniej mieliłam orzeszki, ale to nic nie szkodzi. Przełożę daktyle do miksera, zmiksuję je i będę do-, dodawała stopniowo gorzką, gorzkie kakao, żeby uzyskać taką konsystencję dość gęstą, kleistą, ale nie za bardzo kleistą, jednocześnie nie za bardzo suchą, żeby później można było z niej uformować kulki.
I tak prezentuje się gotowa masa. Jak mogliście zauważyć, musiałam troszkę wymieszać ręcznie, bo mój blender już sobie nie dawał rady. No niestety, czasami tak bywa. Teraz tą masę wrzucam na około godzinę, półtorej do lodówki, żeby ona mm, schłodniała, troszkę zgęstniała. I jak już ona będzie taka chłodniejsza, to będę formować z niej kulki. Także tak właśnie prosto można wykonać te daktylowe kulki. Dajcie znać, czy spróbujecie tego przepisu. Jeśli spróbujecie, to też dajcie znać, czy Wam smakują, bo ja osobiście już jestem uzależniona od nich. Jeśli przepis Wam się podobał, jeśli filmik Wam się podobał, dajcie kciuki w górę. Jak zawsze będzie mi bardzo miło. Standardowo też zapraszam do subskrypcji i do następnego. Pa, pa!